Na każdym zamówieniu możemy wykonać określone akcje. Na karcie zamówienia, w zależności od konfiguracji konta, mamy dostępne wykonywanie zdarzeń własnych. Są to zdarzenia własne przypisane do automatycznych akcji skonfigurowanych na koncie. Ponadto na każdym koncie jest możliwość dokonania akcji domyślnych, czyli usunięcia zamówienia, utworzenia nowego zamówienia dla klienta, stworzenia kopii zamówienia czy też rozdzielenia zamówienia. Powróćmy do listy zamówień. Wszystkie te czynności możemy wykonać również z poziomu tej listy. Możemy zaznaczyć zamówienie i wykonać akcję zdarzeń własnych, czy też akcje podstawowe. Z poziomu listy zamówień możemy zaznaczyć więcej niż jedno zamówienie i wykonać na nich określone akcje poprzez ten przycisk. Zdarzenia własne, czy też akcje podstawowe. Spróbujmy wykonać jedną akcję, na przykład podstawową. Zaznaczmy pierw zamówienie, a następnie przejdźmy do akcji Ustawienie płatności. Możemy określić zamówienie jako w pełni opłacone lub nieopłacone. Dodatkowo możemy określić datę płatności. Ustawmy płatność i wykonano akcję. Zamówienie zostało opłacone i tym samym zniknęło ze statusu nieopłacone. Zaznaczmy zamówienie. Tym razem przejdźmy do akcji usuwania zamówień. Potwierdzamy. Zamówienie zostało usunięte. Usunięte zamówienia są widoczne w specjalnym statusie kosz. Takie zamówienia możemy przywrócić. Są one przechowywane przez miesiąc. Klikamy przywróć zamówienie. Potwierdzamy. Zamówienie zostało przywrócone na listę zamówień. Inną opcją, jaką możemy zrobić, jest połączenie zamówień. W tym wypadku musimy zaznaczyć więcej niż jedno zamówienie, na przykład dwa. Przejdźmy w akcję, połączmy zamówienia. Wybieramy zamówienie główne. Zaznaczone pozycje zostaną połączone w jedno zamówienie. W tym wypadku możemy określić, czy sumujemy koszty wysyłki. Wybierzmy tak i potwierdzamy połącz zamówienia. Zamówienie zostało połączone, jest widoczne na naszej liście. Możemy również takie zamówienie rozdzielić. W tym wypadku mamy dwie kolumny. Wybieramy, które zamówienia mają być w pierwszym zamówieniu, a które w drugim. Przechodzimy do kroku drugiego. W tym wypadku możemy określić sposób dostawy, płatność. Potwierdzamy. Zamówienie zostało rozdzielone. Odznaczamy.
Wybieramy akcję. W tym wypadku możemy wyszukać podobne zamówienia do tego, co zaznaczyliśmy. W trakcie wyszukiwania podobnych zamówień mamy określony opis. W naszym wypadku są to zamówienia ze statusu nieobsłużone, które są podobne do zaznaczonego zamówienia. Musimy wybrać jeszcze datę, od której chcemy sprawdzić zamówienia. Jest to data początkowa. Wybierzmy pierwszy luty. Wyszukamy podobne. Mamy w tym wypadku wyszukane zamówienia albo po wartości e-mail lub po imieniu i nazwisku, ewentualnie nazwie firmy. Możemy akcją wyświetlić takie zamówienia. Jak widać, mamy imię i nazwisko, wpisane numery zamówień oraz datę, od którego jest złożone. Mamy wykaz dwóch podobnych zamówień do tego, co było zaznaczone. Wyczyśćmy nasze filtry i schowajmy wyszukiwanie zaawansowane. Zaznaczmy zamówienia. Następnie zapoznajmy się ze zdarzeniami własnymi naszego konta. Na koncie edukacyjnym mamy start zwrotu, start pakowania, wystawienie etykiety, czy też utworzenie etykiety pod konkretny paczkomat, wystawienie dokumentu handlowego oraz anulowanie zamówienia. Wszelkie takie zdarzenia własne są konfigurowane przez administratora konta. Wykonajmy przykładowo anulowanie zamówienia. W lewym dolnym rogu mamy informację, że została wykonana automatyczna akcja. W naszym wypadku start anulowania jest to przeniesienie zamówienia do statusu anulowane oraz wysłanie szablonu wiadomości e-mail do klienta. Mamy to w wymianie wiadomości na karcie zamówienia. Dodatkowo w historii automatycznych akcji mamy informację, że automatyczna akcja została wykonana. Dla potwierdzenia możemy przejść do statusu nieobsłużone. Nie ma już naszego zamówienia, ponieważ znajduje się ono w statusie anulowane. Przejdźmy do tego zamówienia. I jak widać, status jest wybrany jako anulowane i wcześniej wspomniana szablon wiadomości został wysłany. Dodatkowo na adres e-mail doszła wiadomość do klienta. Kolejną akcją, jaka została skonfigurowana na koncie edukacyjnym, jest to wystawienie dokumentu handlowego. Wstawmy dokument. Mamy potwierdzenie, że akcja została wykonana. Jak widać, w prawym dolnym rogu mamy jeszcze informację o tym, że akcja jest wykonywana, a na karcie zamówienia widzimy już, że faktura została utworzona. Do tego zdarzenia własnego również jest wysyłany szablon e-mail do klienta.
A w historii automatycznych akcji mamy potwierdzenie, że automatyczna akcja została wykonana. Dla potwierdzenia możemy wejść na skrzynkę mailową oraz zobaczyć, czy na adres e-mail dodany w zamówieniu doszła wiadomość. Jak widać, doszła wiadomość wraz z załącznikiem faktury, zgodnie ze skonfigurowanym szablonem mailowym. Na koncie BaseLinkera administrator konta może utworzyć różne zdarzenia własne, dopasować je do charakteru działalności i takie akcje możemy wykonywać z listy zamówień, z karty zamówienia, czy też za pomocą skanera kodów kreskowych. Dodatkowym potwierdzeniem jest ikonka, że dokument handlowy został wystawiony. Wykonajmy wspólnie jeszcze jedną akcję. Zaznaczamy zamówienie i wybieramy na przykład zdarzenie własne start zwrot. Na koncie Akademii BaseLinkera jest to akcja związana z tym, że zamówienie zostanie przeniesione do statusu zwrot zgłoszony oraz dodatkowo zostanie wysłany e-mail do klienta, że jego zamówienie rozpoczęło zwrot. Jak widać w wymianie wiadomości taki e-mail został wysłany, a historia automatycznych akcji potwierdza, że zdarzenie zostało wykonane prawidłowo. Akcje na koncie BaseLinker przyspieszają naszą pracę oraz procesy, które musielibyśmy wykonywać ręcznie. W taki sam sposób możemy nadawać szybko przesyłkę, czyli na przykład w naszym wypadku jest to wystaw etykietę, czyli szybkie wystawienie etykiety kurierskiej bez ręcznego wyboru integracji kurierskiej, czy też nadać w szybki sposób etykietę paczkomat w konkretnym gabarycie. Ilość możliwości jest nieograniczona.